Dziękuję za wsparcie mojemu przyjacielowi Piotrowi Dudzie i Związkowi Zawodowemu Solidarność, którzy nas wspierali przez całą kampanię wyborczą.
A tak to mówi, że nie jest przez PiS wystawiany. Nie?
Co? Dziękuję Solidarności Rolników Indywidualnych, drodzy Państwo, z panem prezesem Tomaszem Obszańskim na czele. Dziękuję polskim rolnikom za wsparcie mojej kandydatury. Rodzina się dopomina, żebym też powiedział, a zostawiłem rodzinę na koniec, drodzy Państwo. Kasia. Najpiękniejsze zostawiłem na koniec w podziękowaniach, szanowni Państwo. Dziękuję oczywiście wszystkim fundacjom, stowarzyszeniom Solidarności Walczącej, wszystkim tym, którzy wspomagali i zaufali tej kandydaturze. Drodzy Państwo, chciałem też podziękować swojemu całemu sztabowi wyborczemu i Pawłowi Szefernakerowi, polityk.